Uwaga, bo kręcę. Okej. I teraz podnieś się. Tak jak...
I tak, biorę szczoteczkę. I na nagraniu będzie tak, że się patrzę, prawda, w ten.
Słuchaj, w tym, w tym, tak jak stoi ta kamera, można byłoby zrobić to ujęcie z tego kontaktu, tak jak mówię, tylko dać zoom. I...
Dobra, zróbmy najpierw to moje <laughs> ujęcie.
Dobra.
A, bo chodzi o to, że strasznie dużo czasu na to tracimy, a, a chciałbym już, wiesz, przechodzić dalej.
Dobra, no je, je, oj, jedziesz.
I teraz zamykam lustro. I już ładnie uczesany.
Tylko że y, wiesz, jeżeli ma być muzyka, to musisz powtórzyć bez gadania.
Ale ja wytnę dźwięk.
Ale ty ruszasz ustami, tak jak z kim byś gadał.
Mhm.
Żeby to miało naprawdę efekt, misie, to ty nie powinieneś być widoczny tutaj.
No dobra, to przestaw kamerę tak, żeby było widać tylko odbicie.
Bo wtedy jest efekt, wiesz, i tylko widzi, widzi widz to, co ty widzisz w lustrze. I wtedy jest fajniejszy efekt tego zmiany tej koszulki.
Tak, wiem.
To wiesz co, musiałbyś się odsunąć od lustra.
W ten sposób.
Aha, i czekaj. Dobra, nie ruszaj łapami, bo jak nie ruszasz łapami, to, to jest idealnie, to widać tylko lustro. Teraz widać tylko lustro.
Dobra, widać tylko lustro?
Mhm. Ja proponuję, proponuję właśnie w momencie, jak tak jakbyś kończył myć zęby, wiesz, zachowuj się tak, jakbyś się był stał w łazience, jakbyś się przeglądał.
Może być?
Mhm. Tylko gadasz.
Dubel. I uśmiech na koniec.
I gadasz.
No wiem.
Dobra, leci.
Cześć, jestem Marek, a dziś pokażę Wam swój dzień. Nie. Cześć, jestem Marek, pokażę Wam dziś swój dzień.
Za, za szybko. Cześć Marek, czy, witam wszystkich, jestem Marek, czy tam tak? Pokażę wam swój dzień, uśmiechnij się i chwila przerwy.
Mhm. Cześć, jestem Marek, pokażę Wam dziś, jak pracuję.
Mhm, jeszcze raz.
Cześć, jestem Marek. Pokażę Wam dziś, jak pracuję.
Okej.
To jest najdziwniejsze śniadanie, jakie do tej pory jadłem.